Coraz częściej właściciele wiedzą o tym, że szkodliwe są rodzynki i winogrona.
Tak, chociaż mam wrażenie, że rodzynki tak, tak, wiedzą, wiedzą, ale jak potem się pojawią winogrona, to ojej, nie wiedzieliśmy.
Nie wiedzieliśmy, dokładnie.
Mówimy, o kurczę, to ta sama roślina, no jakby na chłopski rozum.
Dokładnie, to teoretycznie to samo, dokładnie. E, ja, żeby było śmiesznej, wczoraj przyjmowałam pacjenta, który zjadł, e, dwie, dwustugramowy woreczek orzechów i rodzynek.
Oj, to sporo.
Taka mieszanka bakaliowa, gdzie sześćdziesiąt procent to były rodzynki.
No, no.
E, państwo szybko przyjechali, e, udało nam się sprowokować wymioty, piesek raczej zwrócił wszystko, bo potem ważyliśmy tą całą resztę, która tam została. Oczywiście dostał leki osłonowe, kontrolę i tak dalej, ale no już na wejściu on się czuł świetnie, no bo to, że Dokładnie, to, że nasz zwierzak zjadł coś, to nie znaczy, że po trzech minutach będą objawy.
Jeszcze nie doszło do objawów. Mhm.
Mogą być, w zależności jakie to są substancje. Ale tutaj akurat, akurat tego nie było. Em, no i teraz jak zareagowali właściciele? Bardzo dobrze, ze względu na to, że piesek to zjadł około trzydziestu minut wcześniej. Więc oni przyjechali szybko do nas, wywołaliśmy wymioty, super, mamy bardzo duże szanse, że u takiego pieska nie obie-, nie, em, rozwiną się objawy, e, zatrucia.